No to płyń na Mudmarka.
Chyba tą ruską Logitę to skasujemy, nie? Czy zostawić?
Kasuj!
Kasuj to jest zawsze pięć tików.
Chyba że zostawić, bo jak oni mają na przykład jedną te armory, no to będą mieli trochę trudniej.
Mm, ale kasuj, bo to jednak jest...
Kurwa. No nie. O, ja...
Nie!
E, dałbyś mi Marty Bravo
Chyba między Sapenem a Train Station, ale no samemu...
Jakoś tak jak jest, jakoś tak jak jedziemy, to... O, jest!
Chcielibyśmy to przejąć. W sensie Sapena chcielibyśmy przejąć.
Wow.
Może huba.
Wow! Piękne, co?
Druga Logita zaraz będzie leżeć.
Czy robicie?
O, jest.
Wal, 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 wal.
Chodźcie do huba.
Tu się ruszył. Ammo.
Idę poznać gościa, który zrobił...
Jeszcze, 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 jeszcze. To tylko z K M. Dobra.
Druga Logita poszła.
Mhm.
Czemu druga logika poszła?
A nie, nie poszła. Dobra, to był tamten. Nieważne.
Ale Nie, nie, nie chcę. Znając życie, ja pójdę, a te pojazdy tu wrócą.
Mati, postawisz relika?
Nie jest relik.
Już wracam.
No, wyczaili już.
No, już nie ma relika.
A, nie ma relika. No to nie postawię. Chyba, że przeglądałem.
Nie ma!
Wsiadaj, wsiadaj.
A.
Nie, tu, tu. No wsiądź. Rozładować można potem.
Tutaj heli. No.
Czemu dasz radę podbiec? Nie dasz rady.
Właśnie nie.
Kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Iść z tobą? Idę z tobą.
Co to było?
Co to było?
Zahaczyłeś o mnie.
No i chuj.
Zobacz, bo tam przed stowem jest niby. Na brawo. Na brawo.
Dobra, chodźcie, wchodzimy, czyścimy ten kurwidołek.
Weź zaznacz ten pojazd semi-lorneto milimetrów jest od nas.
Jest tam, jest na Charlie.
Tam na south.
Dostałem, dostałem, leżę.
Tak. Widziałem, jak leci.
Czekaj, bo nasz ten...